Cześć, zapraszam Was na sklep moto retro press kapsel kropka p l, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez Borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. No dobra, witamy w kolejnym filmie. Dzisiaj mamy Fiata sto dwadzieścia pięć P ze zdarzakami od Poloneza. Fajnie ktoś zrobił. Jakbym ja miał Fiata, to tak samo bym zrobił. Z przodu też ma.
To ma jakiś silnik?
Ga- ale gaz miał.
Ale to już od tego miał. Od Poloneza widać.
Silnik?
No.
A czym on się różni tak na pierwszy rzut oka?
No i dłuższy chyba blok jest w ogóle, nie? U Fiata.
Mhm. Bo w tym.
Ale boczki ma niezłe, on, on jest mało co w ogóle ruszany, bo jest w takiej pozycji.
W Fiatach miałeś tutaj tylko rurę taką metalową i to wszystko, nie?
Jak tam stoisz, to możesz wytargać worek na spryskiwacze. Jak ci się chce. Jak dasz radę, no bo jak nie, to z innego samochodu weźmiemy. Tylko go nie uszkodź, staraj się nie uszkodzić, no bo to już dziura będzie. Ktoś drutował, no drut, czekaj, wiesz co, ja może to będę trzymał, dasz, czy, czy nie trzeba tej maski trzymać?
To nie trzeba.
I nawet płyn jest! <laughs> Kurde! Ale chyba go wylejemy jednak, wiesz?
Ale wiesz, że szczelny.
Ale wiem, że szczelny, no. <laughs> Także do Borewicza będzie ten, ten worek. No trochę brudny, a zresztą mój wcale nie lepszy jest.
Wymyję sobie.
Dobra, nie będziemy to zaraz układać gdzieś tutaj. I daszek, chodź sobie zobaczysz, bo widzę, jest nawet w fajnym stanie. Ten z tej, z tej, z tej strony, bo z tamtej to... Nie, z tamtej, z tamtej też jest. Co?
Widać, że nasi byli, bo grzechotka w samochodzie została.
Pokaż, gdzie?
<laughs> W Polonezie, zobacz, na siedzeniu leży.
Weź, masz nagrań, już nagrywa się. Ktoś, ktoś narzędzia zostawił.
No grzechotka nawet jest. <laughs> No wejdź sobie tutaj jak chcesz.
Gdzie to jest?
No tu, w Polonezie.
No tam gdzieś.
A w Polonezie? A w Polonezie?
No oni tam do malucha się zabierają. Ja idę zobaczyć Poloneza tego. Wtedy go nie zobaczyłem jeszcze, więc nie wiem, który to jaki, co on ma.
A jest grzechotka i to kurde Neo Tools. <laughs> Szkoda, nawet, nawet trochę jej szkoda. W pewien sposób. Pozostałości po maluchu. Tu duży Fiat jeszcze. Masakra, co? Ciekawe co to jest to szare. Ale raczej coś niepolskiego. Uratuję tę tablicę czarną. W Z H dwa cztery zero dwa.
Jedno auto, no bo kurna.
No, chcemy się do tego Orciari dobrać. A ona jest, widzicie jak?
dziesięć groszy.
Na szczęście.
P R L? Nie, to...
A gdzie tam? Trzeba tylko jakoś by było wypchnąć któryś z samochodów, a weź i wypchnij, jak tam dalej następne stoją.
Znaczy no...
Nie, jedynie.
Najlepszy to jest ten kurna Fiat tutaj.
No ale jak ty chcesz go zrobić, no? Ja to bym raczej widział, żeby tego malucha, co na nim właśnie stoisz, siedzisz, w poprzek dać. I wtedy wypchniesz tego białego.
Nie wiem. O, się smyrnąłem to.
Słyszysz?
No, jak swędzi.
Bartek, w poprzek go dać, a wtedy białego wypchniesz dzięki temu, bo będzie miejsce.
No. W sumie.
Także Artur, ten pomarańczowy Fiat
Ty, zobacz. Artur. Kołpak z napisem Polski Fiat.
to do malucha jest.
No.
Artur, tego pomarańczowego możesz też ogarniać.
Tu się w ogóle klapa otwiera.
No. Tylko nic nie ma ciekawego w środku.
Gaśnica. I radio od renówki jakieś.
Kurwa, to się klapa rusza, ja się boję.
Ty, ta gaśnica to jak granat.
Też widzę, że tu...
Ty nie ruszaj, bo jak to pierdolnie.
Tu widzę też, że już nowszy jest.
Nowszy, tak?
Ty, ale zobacz, w środku jeszcze się zwiększa ładny lakier.
Ostatnia produkcja, bo zobacz, że masz ten. Yy, deskę od tego, od Poloneza.
Okrągłe, okrągłe. La, y.
Nie, tu środkowy panel jest od Poloneza, nie?
Aha, a.
Ale co?
No Fiat.
A.
Jest też, że jest od Poloneza, nie?
To nagraj jak chcesz, bo ja już nie będę tam się wciskał na ten dach, to się stoisz, bo się zapadnie. Gdzie ta przejściówka była? O, tam. I...
Ej, środka to jest chuj daleko.
No jest tutaj, jakie daleko? Tutaj jest. Ma otwartą szybę, także można się wcisnąć do środka, tylko kurde klapę bym chciał otworzyć.
Powiedz mi jeszcze raz. Ty, a czemu...
A co to jest? A, to jest stara Maryjka.
Pokaż. No.
Tutaj były te dwa zdjęcia jakieś i ten ta skrobaczka.
Bierz ją sobie, no. A jestem ciekawy, dlaczego na tym maluchu jest napisane Maxi Maxi.
Gdzie?
Tutaj na klapie tylnej ma takie wyżłobione napisy.
E, faktycznie, ktoś sobie tuning zrobił. Taki spoiler miał kiedyś zrobił.
Ciekawe. No, jakiś czarny to coś, to chyba spoiler, no. Otwarta klapa w tym Fiacie. No, może te lampy uratuje.
Ty, a ten, a ten maluch czasem miał droslinę?
Możliwe. Na maluchach to się słabo znam, ale możliwe.
Ja właśnie nigdy nie pamiętam, jak wyglądają drosiny w maluchach.
Dobra, próbujemy się do tej przejściówki dostać. Artur, jak tam idzie? Kurwa. Ono tak zgnitasz.
No. No i tu by się flek.
Tak?
Ja bym te składowisko tutaj zrobił, bo tu jest przejście lepsze chyba.
Można. Ale gdzie zrobimy je ogólnie? Na co przeniesiemy?
Na ten auto.
To przenieś wszystko. Twój plecak, moją torbę, narzędzia twoje i diaksa Artura.
Właśnie ten jak to by się przydał teraz. <laughs>
Tak? To czekaj, no to tak zrobimy. Pokaż. Tylko uważaj. Czekaj, szarpnąć to i to już pójdzie.
Nie, właśnie nie pójdzie, bo tam bolec trzyma, wiesz? Tutaj jest. No wiesz, nie mam jak podejść, żeby złapać ten. O.
Jeszcze.
Voila. Proszę.
Mhm.
<laughs>
Ale fajnie tutaj jest. Chrupie. Klapa.
Karnistra nie chcesz?
O!
A bierz, ja mam taki, w ogóle z tego nie korzystam, jeszcze mam taki wielki jeszcze.
Daj. Ty, kołpak ładny.
Z lat pięćdziesiątych.
Nie, ja sobie go wezmę, tylko to jest tak powiedział z jednej strony.
Masz śrubokręt.
No to ja też mam pordzewiały i nie chce mi się go naprawiać.
Masz śrubokręt.
Dzisiaj plastikowe są lepsze.
Pokaż ten kołpak.
Masz o trójkąt kolejny. Kołpak ładny, no. Możesz dać te trójkąty. To jaki to F S O czy nie? Nie, jakiś.
Nie.
A, a ten czerwony? Też nie.
Też nie. Ja mam, ja mam tylko
No może być tam któryś. Wrzuci do przejściówki się któregoś.
Hmm. Zanim cokolwiek tutaj.
A tam też masz pękniętą.
Ale co?
Proszę.
Ta, a, kurwa, to trzeba było mówić. Ale on na górze pęknięty i to mimo wszystko. Dobra, z jakiegoś caro się zaraz weźmie. Dobra, worek na siki. Yy, a on jest kurwa zintegrowany z tym. To inny, jak, jakiś ja mam inny, ja mam, ja mam tu, silnik, znaczy silniczek jest z boku, a tu idzie rurka.
Mhm.
Dobra, to go zostawiamy. Chciałeś, chciałeś to, Bartuś.
Nie, to tak powiedziałem, tylko że jest. <laughs>
Idę grzebać do Fiata. <laughs> Jak coś to wołajcie.
A to chyba dobre będzie. Ten plastik.
No to jak sobie odnowi?
Znaczy no odnowić, wymyć go i tyle, no. Nie nadaje się.
Szklejona było chyba.
Nie, to po prostu ze starości porobiło się.
Ale zobacz, jak to weź to odkręć.
No widzę, widzę. To gumowa, gumowa chyba. Bo to...
Gumowa, no.
No.
Ja bym chciał tą kurwa końcówkę od Ale jak to wiem?
No to bierz to.
Kurwa, chciałbym szybę.
Od środka musisz się wcisnąć.
Sobie szybę wy...
Nie, nie wybijaj, no co ty, przyda się nam kiedyś szyba, no. Jak chcesz, to ci się tam wcisnę, jak już nie dasz rady, no. To daj mi tylko tu poodkręcać dwie rzeczy, na razie. Dobra, udało się uratować lampkę. Gałkę. Nawet ten termometr wziąłem tak z ciekawości. Chociaż czy on wskazuje prawidłową temperaturę, to tego nie, nie jestem pewien, pokazuje powyżej trzydziestu. Coś to chyba nie halo. Klakson, listwa, trójkąt. Chciałem wziąć te nawiewy, ale niestety jest połamany. A z tamtej strony jest cały, ale pokażę z daleka, już mi się nie chce włożyć. Jakieś diody ma dorobione, no to jest przerobiony. To nie chcę. Syf ogólnie, masakra. Dobra, z tej przejściówki uratowałem W Z D trzy pięć osiem A. Tu jeszcze jest C A N dwa dwa jeden osiem. To Ford Sierra jest. No to pójdzie na moją przejściówkę, tak odmaluje się litery. O, te plastiki się nie zmieniły od Poloneza Borowicza aż do Caro Plusa, czy nawet do Kombi, ale w Borowiczu mam to połamane. Brązowe, tylko tam jest brązowe. Brązowe dostać to dzisiaj jest praktycznie niemożliwe, więc prawdopodobnie to wykorzystam albo wstawię czarny, albo kiedyś go przemaluję na brązowo, albo może się kiedyś pobawimy w jakieś skanowanie i zrobimy wydruk w trzy D, ale to może kiedyś. No śmieci zbieram. Zabiorę kolejnego śmiecia. W Z C siedem sześć pięć siedem.
Włamanie. Bartek robi włamanie. Ty chcesz mnie jebnąć tym?
Tak, kurwa, przyjemne.
Kolejny plasticzek uratowany. Licznik można wziąć, jeśli będę miał siłę. Linki są poprzyczepiane. No to się chyba odkręca, co? No tak. Zwyczajny wkręt. Nakrętka zwykła. Dobrze. I wpin- spinki, wpinki te wszystkie. Aha, kurwa, wyłazi z całym tym, trzeba uważać. Coś tu chyba było kiedyś odkręcane, nie jest, nie jest na śrubki. Dobra, wyłączę kamerę, będę sam to robił, bo muszę oburącz to robić. Tada! dwadzieścia dziewięć tysięcy. Fajnie. No, przyda się. Jestem na szczycie samochodów, ale historia jest dzisiaj... Tak jestem zadowolony. Tak fajny dzień to jest dla mnie. Teraz się dobieram do tego Fiata. Kierownicę ma zmasakrowaną po jakimś wypadku chyba. Dobra, próbuję zejść. A, przydały się ćwiczenia wojskowe. A też zielony to jest Wartburg, tak moim zdaniem. Po klamkach, tak sądzę. No dobra. Ta lampa niestety jest połamana. W sensie nawet i czerwona pęknięta. I tutaj dziurę ma, to nie ma co jej ratować niestety. O, odpada. To nie ma co, ale ta jest cała. To tak. I ramkę ma na czarne tablice. O kurwa, wszystkie one są połamane. Wszyscy po prostu je łamali, chyba jak wyry- gdy wyrywali czarne tablice. Dobra, bierzemy się za tę lampę. Kurwa, tu jakiś mundur. <laughs> Trzy gwiazdki. O kurde. Czyj ten samochód był? Jestem w pewien sposób zaskoczony, bo lampy okazuje się, że mają osłony, a w tamtym Fiacie nie miały. Także to jest dopiero moja pierwsza taka <laughs> większa przygoda z Fiatem. Tutaj jeszcze na jedną nakrętkę. Fajnie wiedzieć, że były osłony, bo myślałem, że po prostu były lampy tak po prostu montowane. No to jest moja pierwsza przygoda z Fiatem. Wlew ma metalowy, nie gumowy jak w Polonezie. O, proszę bardzo. No ciekawe. No, kupię kiedyś Fiata na pewno. Wydaje mi się, że to nawet jest prostszy samochód niż Polonez tutaj z niektórymi dojściami.
Ale idziemy dalej. Tamten fiacior, który miał takie dziwną, dziwną kierownicę. A my się spróbujemy dobrać do tego Poloneza. To jest chyba Skoda albo Dacia.
Który?
O, ten biały tutaj. Ciężko.
Szkoda.
O.
Wygląda na Skodę.
Ojejku. Ty, a ten kierunek właśnie nie chciałeś? Zobacz.
Ale nie, mi chodzi o obramówkę, ale jest pęknięta, nie?
Aha, aha. Ojej. Dobra, on ma zakleszczone drzwi. Ja to tę klamkę w niego.
To nie wiem, czy nie łatwiej będzie, żeby...
Przednią i to przednią. A ty, otwarte są. Ty.
No ja otworzyłem.
Aha, no to zaraz jakoś się wślizgnę do środka.
Wystarczyło ten boczek pociągnąć.
Nie ma foteli.
Boczek ściągnąć i tam masz chyba dwie dziesiątki, wiesz?
Ja wiem. No. Dobra, wlazłem jakoś do tego yy, Caro. Ma boczki też od plusa. To jest dla mnie bardzo zaskakujące. Może całe drzwi ma od plusa, bo ma te klamki. Jeszcze raz to pokażę. Może tak? Gdzie ta klamka jest? O! Tak samo tutaj. Czekaj. O, widać? Kurde, robię to na czuja, bo siedzę tutaj, nie? Już nie chcę mi się włazić, bo się drzwi nie otwierają zupełnie. O, o Jezu, ale się przytrzasnąłem. To nic. Dobra, muszę ściągnąć ten boczek. O Jezu, będzie ciężko, bo tam nie ma dojścia. Kurwa mać! Nie, to po... rezygnuję. Chyba że odgiąć. Dobra, zaraz zobaczymy. Kurwa mać, bo tam nie mam jak od odgiąć tego. Dobra, zobaczymy. Może odegnę to. Czy coś tu jeszcze ciekawego jest? No widzę chyba grill. Skaro. Bartek! Ty zbierasz śmieci! Mam dla ciebie coś! Chcesz? No to będzie tu na ciebie czekał. Ja już mam taki. Blokada kierownicy. No patrzcie, schodzi to. Taka to blokada. I tam jest no, założone na to. Dobra, próbuję coś tu zdziałać, no.
Połamałem także.
No dobra. Ta klamka będzie.
Pokaż, jakie te znalazłem. Tam są pod tym, pod grillem.
Co?
Os osłony na grill.
A.
Znaczy tego.
Do Fiata małego.
Tak.
Na zimę.
Tak, no.
To może zademonstruj, jak to się zasuwa.
Będę obarczały, tylko weź, żeby coś nie połamało. A nie.
No, no to metalowe. Met, są, zasuwki met, są metalowe, a reszta guma.
Nie, to nie jest metalowe.
Dobra. No, czy plastikowe może, no.
Nie, to jest taki guma, a tutaj masz jakieś aluminium czy coś.
No, mówię, że metalowe, no. Dobra. A ta klamka trafi do plusa, tylko trzeba ją oczyścić.
Można nawet pom- no, pomalować na pewno, no.
Mhm.
Na kolor taki jak mój, bo u mnie jest połamana. Odkąd ten samochód mam, czyli cztery lata.
No.
<laughs> Też patrzę jakaś ta.
Tutaj jeszcze żuka mamy, ale się do niego nie dobieramy. No ma wnętrze, ale w sumie my nie żukowcy. Chyba że na pamiątkę.
Ja bym wziął, ale...
No to chodź jak chcesz, jakieś na pamiątkę chociażby coś, no.
No jakie, ale weź tam się dostań.
No po tych kratkach tutaj trzeba było, po tym ogrodzeniu.
Artur, a nie wykręciłbyś mi to licznika?
No ja po drugiej stronie byłem na górce.
Nawet B M W ktoś stracił. To nie chcesz tego klosza, Bartek, na, też na pamiątkę?
Pokaż. A nie jest połamany? Nie jest.
Nie, właśnie całe jest. A ja bym te czarne fotele wziął do przejściówki, ale to nie dzisiaj, bo w ogóle nie ma dostępu do tego samochodu, no. Też bym chciał, żebyście mi pomogli w jakiś sposób, tak jak z tym Orciari tam, nie? Kanapa chyba... Oparcie na pewno nie będzie pasować, ale czy siedzisko? Nie wiem. Bo te fotele bardzo możliwe, no nawet na pewno będą do Poloneza pasować. To mi jeszcze jest potrzebne. Oczywiście to trzeba będzie poddać renowacji, bo jest w kiepskim stanie.
Ej, co weź ten cały ten panel, ty.
Ale jest mi to potrzebne niezbędnie.
Tamtą linkę się łatwo, ją tak się...
Do Caro Plusa. No, pod moją nieuwagę odkręcili. Patrzcie. A nawet był odkręcony podobno. <laughs> Już go tam nie ma. Dobra, będzie też na pamiątkę. Takie same były liczniki w Warszawie, w Syrenie. Chyba w Nysie też. No, normalnie zabawa jak na Luna Parku na Wesołym Miasteczku. Już dawno się tak nie bawiłem dobrze jak dzisiaj. I jeszcze chciałem tu pokazać coś, tylko uwaga, przejdę przez to. O, patrzcie. Jest numer rejestracyjny tego Wartburga. Jeśli to Wartburg można sprawdzić. W P J dwa dwa siedem dziewięć. I tu jakiś coś jest, jakiś, nie wiem, zagraniczny. W S L pięć siedem sześć H. I tego Fiata dużego tu widać. Kurde. Czarny maluch. Ktoś kiedyś na czarno przemalował malucha. No to musiał rządzić na dzielni.
Kolejny być.
Co? A, wiem, ale sam nie chcę.
Tu mnie te lampy interesują do przejściówki, bo są, u mnie jest lewa pęknięta, prawa, nie pamiętam. Chyba to się za to bierzemy, no. O, kot idzie nawet do nas. Czarny. Kot przy łóżku.
No to jakiś dentysta musiał jeździć.
Dentysta? <laughs> Pokaż.
Jakiś jakiś.
Szczypce.
Albo do stołu, bo zobacz, tu też ktoś na szybkiego brał się do kierunku dobierał. Zobacz, jak pięknie wycięty, nie?
Ale to chyba nie tym.
Błotnik.
Diaksem jakimś czy czymś.
To! No weź, bo żeby się dostać, to musisz ten wyjebać. Na stole, nie?
Dobra, chcesz mi pomóc z tym, Artur? <laughs> Zobaczymy zaraz, jak nam pójdzie. Tylko narzędzia, wiesz co? Tu masz w czarnej skrzyneczce, tej najbliżej ciebie.
Dobra, wyłączam nagrywanie, bo tu trzeba zejść na dół jakoś. Dobra, udało się. W tym Polonezie jest w ogóle też pakiet orciari, chociaż połamany. Ale spróbujemy to odzyskać, może coś z tego jeszcze bardziej się sklei jakimś włóknem szklanym. I ma też na składki na drzwi. Miał też grill kiedyś, ale już go nie ma. To wy co, idziecie? Gdzie wy idziecie?
Gdzieś tu.
Popatrzeć.
O Jezu, jak on, jaką ma ten Wartburg ładną ramkę. D U auto, coś tam. Półtu. Też tam się dostać.
Dobra, pokaż. Auto do Drobot Pułtusk D U i tablica jaka W P J dwa dwa siedem dziewięć.
No. Jo.
To z tego Wartburga.
Z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku połóż tam. Co jest? Uuu, może bloczek jakiś będzie.
Kluczyki są? W którym?
We Fiacie.
Ale w którym?
Duży.
W dużym? To i widzisz, można komplet wziąć klamkę, klamki plus stacyjkę.
No do klamki to się nie dostanie.
W tym kremowym, tak?
To nie jest przejściówka? No, to jest przejściówka.
No, tylko weź tam się dostań, kurwa.
Niebieska.
Taki jak mój.
O, chyba nie wylezie.
<laughs> Panie!
Nie.
Obcęgi chcesz?
Nie, bardziej trzynastkę.
A chcesz całą tą odkręcić, tak?
Stacyjkę.
Chodź. Gałkę ma tą jeszcze fajną, tą starą. Znaczy nie fajną, ja mam w Borewiczu taką, jej nie lubię. Ale ona w Borewiczach była też. Tych od osiemdziesiątego trzeciego roku. To co, chcesz trzynastkę, mówisz?
Patrzy, patrzy się na mnie ta tablica W S L.
No daj sobie.
<laughs> Nie, nie, już nie będę go.
Ona jest tylko na dwie śrubki, Bartuś. Jak chcesz, to ci odkręcę.
Dobra, to weź.
To dobra, <laughs> idziemy.
Ten się trochę, ten się trochę przełamał.
<laughs>
Ja pierdzielę.
O, przycisk ktoś jeszcze tutaj widzę wziął od malucha.
Dobra, wezmę od ciebie.
No.
Dobra, ściągnąłem tę tablicę. Która to była? W S L.
Nie, W P J. Nie, ta.
W S L.
W S L, no.
To z tego Renault, czy co to jest?
Nie, to było...
Renault.
No, a to a nie Opel? Ten na...
Cholera wie, co to jest.
Nie, Renault.
No, tu jest lepiej niż na Wesołym Miasteczku. Nie, Artur? I, a najlepsze jest to, że to, co najlepsze, to nie nagrało się. Na przykład jak tutaj <laughs> dach wygięliśmy.
No dobra, chyba się zwijamy. Ale fajnie było. Jeszcze pewnie tu wrócimy nieraz. Bartek, chciałeś czarne klamki. No to tam są w tej przejściówce przecież czarne klamki. Co?
Już nie chcę się iść.
No dzisiaj nie, ale ogólnie to pamiętaj, że tam są. Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset V H S, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.